Witamy wszystkich widzów i czytelników naszej biblioteki, użytkowników, czytelników w specjalnym świątecznym wydaniu Kwadransu z książką. Jest to, myślę, Dominika, też się zgodzisz pewnie ze mną, odcinek specjalny, ponieważ to jest pierwszy odcinek nagrany w nowej siedzibie naszej biblioteki, w Manufakturze. Ochronkowa 7. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Faktycznie, Kasia, nie wiedziałam, jakoś nie poskładałam tych puzli do siebie, że przecież wybrałaś mnie do pierwszego filmu <laughs> na nowym miejscu. Super, dzięki.
To widzisz? <laughs> Tak, z racji, że mamy grudzień, świąteczny czas, wyjątkowy myślę, z racji tego, że jesteśmy w nowym miejscu, no powodów jest mnóstwo na pewno. Chciałyśmy Państwu polecić książki, tym razem książki dla dzieci, książki, które dzieją się w zimie, to są książki świąteczne, piękne. Może jeszcze w ostatniej chwili Państwo kupicie coś <laughs> z poleceń.
Albo wypożyczycie u nas, jeżeli się uda. Tak.
Oczywiście, że tak. Właśnie tak, o to chodziło. <laughs>
Kasia dobrze trafiła, bo ja jestem mamą dwójki wspaniałych dzieci i mamy taką tradycję, że w grudniu czytamy tylko zimowe książeczki świąteczne, więc mamy ich całkiem sporo. Też pilnuję tego, żeby co roku coś jeszcze tutaj ten stosik uzupełnić i zawsze sobie coś zamawiamy, kupujemy, szukamy czegoś, czego jeszcze nie mamy.
A mogę Ci przerwać? Bo widziałam w internecie, że mamy przygotowują takie wózeczki i to są książki na cały grudzień i dzieci biorą z tych wózeczków te świąteczne książki.
No, przerywaj. Kurczę, nie widziałam czegoś takiego, a mamy wózeczki w domu.
No właśnie, inspiracja.
<laughs> Muszę to zrobić.
<laughs>
Muszę to zrobić, ale to jest niesamowite właśnie, takie wprowadzanie się w tą świąteczną atmosferę, no bo pogodę mamy jaką mamy, na zewnątrz jest plus 10 stopni, w ogóle nie jest to świąteczna aura, ale już jak wieczorem się zapali te kolorowe lampeczki, te gwiazdy betlejemskie, siądzie pod kocykiem z świątecznym kubeczkiem, proszę bardzo, i się zacznie czytać te książki, no to tak się robi ciepło na sercu.
Na serduszku, tak. Jeszcze jak się szkraby wtulą w ciebie, to już w ogóle pełnia szczęścia po całym dniu pracy.
No. <laughs> Tak. Polecam Wam to wprowadzić. Jeżeli nie czytacie w zimie zimowych książek, zacznijcie.
Powiedz mi, Dominika, co przygotowałaś dla naszych widzów?
No właśnie.
I dla mnie, bo ja też jestem...
Kasia powiedziała, przynieś coś, co czytacie w święta.
W dwie siatki się spakowałam, nie mogłam tu dojść z parkingu. Teraz policzyłam na szybko 22 książeczki. Myślę, że nie wzięłam wszystkiego, bo coś gdzieś mogło jeszcze zostać.
A ja jeszcze tak Państwu w sekrecie dodam, że tutaj jest kolekcjonerka książek świątecznych.
Tak, ja pracuję w bibliotece, żeby kupować książki.
Dokładnie. Tutaj Dominika ma przepastną biblioteczkę, jeśli chodzi o książki dla dzieci.
Książki dla dzieci, a ty dla książki dla dorosłych. Także uzupełniamy się.
Tak, uzupełniamy się.
Dobra, mamy dużo książek, więc nie przedłużamy, zaczynamy.
Dobrze. To co, tak po prostu powiesz...
Nie potrafiłam ich ułożyć od najlepszych, bo uważam, że każda w sobie coś ma, aczkolwiek te pierwsze trzy są takie trochę top of the top. Dobra, zacznijmy od
Tak po jednym zdaniu jakbyś mogła.
J.K. Rowling, Gwiazdkowy Prosiaczek. Myślę, że większość z Was słyszała o tej książce. Kasia, słyszałaś?
Oczywiście, że tak. No, kupiłam sobie nawet.
Czytałaś?
Nie, nie, to ja leży i czeka na swój czas, ale mam dom.
Jeszcze nie przeczytałaś. Polecam Ci bardzo, bo my to z Oliwką w zeszłym roku czytałyśmy i czytałyśmy sobie na głos przed spaniem po kilka rozdziałów i jak ja się w tą książkę wciągnęłam, ja byłam po prostu ciekawa, co się będzie dalej działo, jak to się skończy. Niesamowita historia o chłopcu, który tuż przed świętami gubi swojego ukochanego pluszaczka, właśnie tego prosiaczka, którego miał od zawsze. I tu jest tak pięknie przedstawiona historia, że jest gdzieś magiczna kraina zaginionych zabawek i one tam trafiają i sobie żyją, dopóki o nich pamiętamy, a jak już o nich zapominamy, no to one też przestają w tej krainie istnieć. No piękne przesłanie i też jeżeli jakieś dziecko zgubiło coś, co kochało, to tak uważam, że łatwiej się wtedy pogodzić z tym, jak się tą książkę przeczyta.
Popatrz, nie wiedziałam, że to jest taka historia i taki skarb mam w swoim księgozbiorze.
Musisz przeczytać, <laughs> musisz przeczytać, że to masz.
Ale powiem ci, że to mam, kupiłam sobie, bo Dominika mi też zarekomendowała Ekspres Polarny, to już proszę.
No co to jest za książka, proszę Państwa. Pięknie wydana. Jest też film na Netflixie, można obejrzeć. Ekspres Polarny, tu mam napisane bestseller New York Timesa, ponad 12 milionów sprzedanych egzemplarzy. Książka krótka do przeczytania na jeden wieczór przed snem, ale jakie ona ma przesłanie. Generalnie bożonarodzeniowa historia, dzieci podróżują pociągiem do krainy Mikołaja, ale wiecie, jak ona się kończy? Kończy się tak, że chodzi generalnie o wiarę w Mikołaja, że dopóki w niego wierzymy, to magia świąt trwa i on do nas przychodzi, a jak już przestajemy w niego wierzyć, to wszystko pryska.
Mhm.
I tu jest taki dzwoneczek, który dzieciaki znalazły pod choinką, dwójka rodzeństwa i jedna dziewczynka nie słyszała dźwięku tego dzwonka, dla niej on był zepsuty.
Powiedziała do swojego brata, dostałeś zepsutą zabawkę, ten dzwonek nie działa. A on go słyszał. I tu wiecie, no, on ciągle wierzył w Mikołaja, dlatego słyszał dźwięk dzwoneczka, a ona już tą wiarę straciła.
Ojej. No już nie.
Też się można upłakać, więc polecamy. <laughs>
Myślę, że skupmy się, opowiesz trochę dłużej o tych top of the top, a po prostu potem pokażesz jednym słowem.
Trzech, a później pokażemy. No, dobra. A tu mam taki tak zwanego... O, słyszycie dzwoneczek? Wierzycie w Mikołaja? <laughs> Kasia, słyszysz?
Oczywiście, że tak ja całe życie będę słyszała i słyszę.
No, a to jest taki po prostu elementarz świąt i elementarz Mikołaja. Ta książka, Święty Mikołaj i ty możesz mu pomóc, bardzo długo była tak zwanym białym krukiem. Nie była dostępna na rynku wydawniczym, na OLX-ie i na Vinted chodziła po 300. Jak moja Oliwka była mała, nie mogłam jej nigdzie dostać, no bo była wyprzedana, nie było nakładu, a wszyscy te książki polecali, wszystkie blogi, które obserwuję, kanały na Instagramie z książkami dla dzieci, najlepsza książka dla dzieci świąteczna. Ja nie mogłam jej kupić. <laughs>
Ale widać, jak widzimy, dorwałaś.
Ale tak, chyba, bo to jest wydawnictwo Tekturka, chyba w końcu skumali, że trzeba nakład wznowić.
Ojej. A, że popyt był.
I wydali ją jeszcze raz, też nie za małą kwotę, bo 75 zł, no ale już było mi łatwiej tyle dać za książkę <laughs> niż 300 zł.
Ja to rozumiem, myślę, że Państwo też to rozumiecie.
No i mamy, moje dzieci mają i też uwielbiają ją czytać. I to jest, wiecie, taka książka, gdzie na każdej stronie się coś dzieje. Wszędzie są okieneczka, skryteczki, rysuneczki. Po prostu jest cała historia świętego Mikołaja. Jak on żyje, co on robi. Tu gdzieś jest taka fajna rozkładówka. Ta-da-da-dam. <laughs> Można zajrzeć wszędzie, pod jego brodę, co on tam ma schowane, zapas smakołyków.
O, piękna. <laughs>
Co tu jeszcze? Apteczka świętego Mikołaja. Na przykład w apteczce ma pastylki na kaszel i wazelinę świąteczną i ocieplacz na brodę i odmrażacz ma wpakowany.
O, proszę. <laughs>
Wiecie, naprawdę.
No proszę, apteczka świętego Mikołaja.
O, a to też jest fajne, proszę Kaśka.
O, proszę. <laughs>
A jakbyś chciała wiedzieć, czy ja mogę to pokazać, jakie ma slipki Mikołaj, to w choinki.
O, proszę, myślę, że to już widzę te dzieci, które z zachwytem te okienka otwierają.
<laughs> No, moja Oliwka uwielbia i tak sobie czytamy i czytamy.
O, proszę.
Bardzo, naprawdę. Uważam, że to jest ogólnie świetna książka na prezent. Jak nie wiecie, macie jakiegoś dzieciaka w rodzinie i nie wiecie, co kupić, kupcie tą książkę.
Mhm. Mhm.
Nawet jeżeli to dziecko nie jest fanem książek i niechętnie czyta, To tutaj z ciekawości będzie sobie otwierać te okienka i tam czytać te małe fragmenty, co tam się znajduje i co tam jest schowane i napisane. Super książka i cieszę się, że znowu jest dostępna w sprzedaży.
Czyli trzy książki, które najbardziej polecasz.
Idealnie na prezent, tak.
Gwiazdkowy Prosiaczek, Ekspres Polarny, Święty Mikołaj.
Ekspres Polarny i Święty Mikołaj. Nie wiem, czy tak najbardziej, bo jeszcze bym coś poleciła, ale...
Pokaż nam, ale pokaż jeszcze nam, co przyniosłaś.
Kalendarz adwentowy to też gdzieś kupiłam, bo wiecie, brakowało mi do Smarta, nie? Darmowej <laughs> przesyłki, więc wrzuciłam.
<laughs>
Ale też fajnie, bo 24 rozdziały na jeden dzień, jedno opowiadanie, tak.
Bardzo ładnie wydane. O nie! Przyniosłaś książkę, którą będę Państwu polecać, ale w sekcji książek dla dorosłych, więc tak.
Naprawdę? Dziadka do orzechu?
Tak, ja myślę, że to jest lektura uniwersalna i dla starszej.
No. Ty jesteś fanką, nie? Ty też, no tak.
Ja jestem, tak, uwielbiam Dziadka do Orzechów.
No, i balet, i ten, tak.
Tak, tak. Więc...
No to tu nie będziemy się rozwodzić, jak Kasia nagra film, to sobie posłuchacie.
O, tak.
A ostatni zakup z targów książki. Przetaszczyłyśmy Harry'ego Pottera, Święta w Hogwarcie. Jak to jest wydane, to też może być na prezent.
Też mam, polecam. Pięknie wydane.
No. Dla wszystkich fanów Harry'ego i nie tylko.
Nie tylko, no, ale piękne, piękne wydanie.
Zobaczcie, jakie rysunki.
Piękne. <laughs>
<laughs> Cud miód. No. Można się przenieść w świąteczną krainę Hogwartu.
Tutaj mamy śnieżną kulę bałwanka.
A to Oliwusia dostała, jak była malutka. Nie wiem, chyba miała 3 lata. Teraz ma 9, więc książka już trochę ma. Ona uwielbiała się tą kulą bawić. Przesuwała sobie te płatki.
Takie sensoryczne doznania nawet dziecko.
Robiła tak, mamo, patrz. <laughs>
O, właśnie.
No.
<laughs> Piękne.
Tutaj w sumie nie jest ta część tak wzruszająca jak ta, bo ta jest o bałwanku Noel, który w kuli był bardzo samotny i na święta poprosił o przyjaciela, żeby nie musiał być sam zamknięty w tej kuli, więc też się można upłakać.
Mhm.
Kto nie zna dziecka Grafalo? Kaśka, jesteś już w wypożyczalni dla dzieci, więc powinnaś Grafalo znać. Grafalo ma kilka części, to jest zimowe wydanie, też cudne, też piękne. Polecamy. O, no to też jest top of the top.
No.
Masz to?
Mamy tego Winstona. Winston święta.
Ale w domu?
Nie, ale w domu nie mam.
No. Jak Winston uratował święta, to Oliwka w sumie dostała od swojej cioci w jeden rok i w drugi rok.
A to są części?
Tak, tak. Dobrze jest zacząć od tego, bo to jest pierwsza.
Winston.
Nie wiem, czy jest jeszcze trzecia, bo już nie śledziłam.
To na pewno miał, jest w strefie.
I to jest ta sama forma, 24 rozdziały, codziennie czytamy jeden. I oprócz tego jest fajna sprawa, bo po każdym dniu jest jakieś zadanie.
I zadania są różne. Świąteczny plan, napisać list do Mikołaja, udekorować mieszkanie, przeczytać świąteczną książkę, zaśpiewać świąteczną piosenkę. Wiecie, codziennie jeden dzień z zadaniem. Nawet jak robicie dzieciom takie kalendarze adwentowe i nie macie pomysłu, to sobie można stąd po prostu odpisać i już jest. No.
Świetnie.
A to później była druga część, podobnie wydana, po prostu tylko inna historia.
Mhm. Czyli radzisz zacząć od tej białej, tak?
Od tej białej, tak, jak najbardziej.
Mhm. Dobrze, ja Państwu.
Żeby znać historię tej myszki, o co tam chodziło w ogóle.
Mhm. O, wiemy.
O, to też jest wydanie na bogato. Czekaj, Kaśka, ile ta książka kosztowała?
No. Maja Lunde.
60 zł, ale to już było dawno temu, więc 2000, no, pierwszy rok było, nie?
Na targach tegorocznych to było oczywiście. Ja sobie kupiłam. Mhm.
To nie polecam, jak ktoś się łatwo wzrusza, jak ma miękkie serce, bo tu się płacze.
Mhm. Mhm.
Tu się płacze. My mamy w domu jeszcze Siostrę Słońca, drugi tom, ta zielona.
Mhm.
Tam też się płacze. No też się płacze, ja płakałam, bo generalnie w tych książkach nie przeczytałaś, to ja ci przede wszystkim pięknie wydane.
Ja póki co wypożyczyłam tę książkę. No nie!
Przepiękne ilustracje. Jezu, tu są takie ilustracje, że to sobie można, nie wiem, w ramkę oprawić i na ścianie powiesić.
Nie, no tak.
Żebym wam coś ładnie, nie umiem tak otworzyć, ale...
Ale musicie Państwo nam uwierzyć. O, tutaj było coś takiego. Czekaj. Nie.
O, zobaczcie.
O. No to jest coś pięknego.
Widzicie?
Piękne ilustracje.
No. Przecudne, przepiękne. O, no.
O, proszę, piękne.
I to jest, ja nie wiem, czy ta autorka chyba wszystkich książek nie pisze o takim odchodzeniu, przemijaniu, bo w nich jest obecny temat śmierci.
Mhm.
W Śnieżnej Siostrze chłopiec poznaje dziewczynkę. Czekaj, żebym sobie teraz to przypomniała i później na koniec powiemy, czy nie powiemy? No na końcu jest przesłanie takie, że no w każdym bądź razie jest tutaj poruszony temat śmierci, odchodzenia, śmierci niestety dzieci, więc można się naprawdę porządnie spłakać.
Może nie mówmy. U nas jest to w bibliotece, także
No ale my z Oliwką przeczytałyśmy i byłyśmy zachwycone, bardzo nam się podobało. Bardzo. Polecam. To są takie wartościowe książki, które uważam warto mieć w domu. A z tym wszystkim tak napisane przyjaźnie dla dzieci, nie?
polecamy serdecznie.
Że wydaje mi się, że po przeczytaniu nie ma.
No i te ilustracje to...
Nie, no nie, jeszcze ta jest moja ulubiona, Kasia też.
No Boże!
Muszę też <laughs> coś powiedzieć.
Tak, musicie Państwo uwierzyć na słowo, bo ja nieraz słyszałam tutaj wywody Dominiki na temat w ogóle dzieci w Bullerbyn, więc
Zresztą widać, jaka brudna już.
My jesteśmy fanami dzieci z Bullerbyn, w sensie ja i moja córka, Tymek może też będzie, zobaczymy.
Mhm.
W każdym bądź razie historia zaczęła się nie od książek, a od audiobooków, bo jak Oliwka była mała i miała problem z bawieniem się samej, nie wiem, może nie lubiła przebywać w ciszy, jak w pokoju była sama, to wymyśliłam sobie, że będę jej puszczać audiobooki i trafiłam na audiobooki Dzieci z Bullerbyn, Lotta, Dzieci z ulicy Awanturników, Clarkson, wszystkie te książeczki Astrid Lindgren, które czyta Edyta Jungowska.
Mhm. Mhm. Tak.
Jakie to są nagrania!
Edyta ma swoje wydawnictwo, tak.
Tam się dzieje wszystko. Tam jest muzyka, śpiewanie, śmiech, no przecudowne nagrania. I wtedy Oliwka poznała Dzieci z Bullerbyn, więc ona jak już poszła do szkoły i to była jej lektura, to w zasadzie znała książkę na pamięć. Ale kiedyś odkryłam, że Zakamarki wydały takie pojedyncze wydania Dzień Dziecka w Bullerbyn, Boże Narodzenie w Bullerbyn i Wiosna w Bullerbyn. No i Boże Narodzenie to jest jeden po prostu z fragmentów całej książki. Z tym, że mamy praktycznie na każdej stronie piękne obrazki. O, proszę bardzo, Zagroda w Bullerbyn. <laughs> Tutaj jak dzieciaki się przygotowują do świąt, pieką pierniczki.
Piękne ilustracje.
Przepiękne.
Piękne.
Nie wiem, czy będzie nas nasza koleżanka oglądać, ale mam koleżankę, która mieszka w Szwecji i ostatnio zwiedzała Bullerbyn.
Pozdrawiamy koleżankę ze Szwecji.
<laughs> Pozdrawiamy Cię, Karolina. <laughs> Wyślę Ci linka do tego filmu, będziesz zmuszona do obejrzenia. I dostałam od niej kiedyś dwie piękne kartki z ilustracjami dzieci z Bullerbyn.
No przecież.
Mam je do dziś. No, także polecamy. Macie to w wypożyczalni?
Muszę sprawdzić.
W ogóle to uważam, że musisz te wszystkie książki spisać i zanieść do gromadzenia, żeby <laughs> dziewczyny kupiły. <laughs>
Od tego jesteś ty.
Czy jest jeszcze jakaś, którą się bardzo zachwycam i chcę po... Ile mamy czasu, Kasia?
Chwileczkę sprawdzę.
Mamy jeszcze chwilę?
13 minut.
Już gadam?
Tak. Jeszcze.
Dobra, to jeszcze tak szybko.
Jeszcze. Przepraszamy, chwilowo przerwa techniczna.
No to jeszcze Top of the Top to znasz.
Celestynka, to znałam. Znaczy znam ze strefy dla dzieci.
To jest mój łup na Vinted, kupiona, nie wiem, chyba za 5 zł. No i też super wydana, bo generalnie książka przypomina pudełko zapałek, bo jest o dziewczynce z zapałkami. Proszę bardzo. Tadam. Czyż to nie jest piękne? No, historię dziewczynki z zapałkami każdy zna, też się można spłakać. Typowa zimowa historia. Uważam, że cudnie wydana, piękne ilustracje. Warto mieć. Dobra, chowamy te zapałki.
Siup. Najlepsza zupa na świecie to jest taki najnowszy chyba zakup, to akurat Tymkowi kupiłam, bardzo lubi ją czytać. W sumie akcja się dzieje w środku zimy, ale też można pod święta podciągnąć. Zwierzaczki się spotykają, każdy przynosi jeden produkt, królik marchewkę, żółw cebulę, ktoś tam, coś tam. I ten gospodarz tak dorzuca, do garnka dorzuca i na koniec powstaje najlepsza zupa na świecie, a sekretny składnik no to przyjaciele, tak?
Oczywiście. Tu jeszcze na koniec może pokażemy Czas na choinkę.
A ta jest też fajna. Nie, to jeszcze musimy pokazać. Czas na choinkę, bo czas na choinkę ma w sobie... O, lubimy takie książki bajeranckie, nie?
O!
Ua. <laughs>
Cudne! No piękne!
No i historia też fajna.
Tutaj jeszcze tak, gdzie jest Mikołaj?
No.
Tak.
Tak.
Gwiazdka z tatą Oli, ale to jest znana, na wesoło.
A to jest na wesoło. W ogóle całą tą serię polecamy, bo ich jest dużo.
Tam serię, tak, tak, tak.
Tam się można uśmiać.
Gąska, Zuzia i pierwsza gwiazdka.
To nie jestem pewna, czy nie jest jakiś biały kruk, bo chyba nie do kupienia.
O!
Także mi nie zmęć.
O, za dużo <laughs> martwych, za dużo zimowych zabaw.
To jest z serii Zwierzaczkowo. I tak, tak.
Tak, za dużo marchewek, za dużo zimowych zabaw. Święta Misia Tulisia to też znamy. I też przyniosłaś jeszcze...
Zimę na ulicy Czereśniowej. Ja jestem fanką wydawnictwa Dwie Siostry.
Tak.
Mamy wiele ich książek. Uważam, że jak ktoś nie zna serii ulicy Czereśniowej, to hello!
U nas też wszystko jest do wypożyczenia, także...
<laughs> O co chodzi? Dlaczego można nie znać serii ulicy Czereśniowej? Ale tak, jest wiosna, lato, jesień, zima, jest jeszcze noc. Teraz wyszedł dom na ulicy Czereśniowej i oprócz tego jeszcze są takie małe książeczki z bohaterami, którzy tu występują. Generalnie w książce nie ma nic do czytania. Tutaj się dziecko wykazuje swoją spostrzegawczością, a rodzic bądź osoba, która z nią tą książeczkę czyta, no, tworzycie historię, opowiadacie, co się dzieje.
Mhm.
Fajne jest to, że w każdej porze roku są ci sami bohaterowie, tylko jest pokazane ich życie.
Mhm.
O określonej porze roku jest ten sam dom, ta sama ulica, to samo przedszkole.
Mm. Ale to jest świetny pretekst, żeby dziecko mogło sobie samo tworzyć historię, prawda? Bo tu są obrazki i dziecko może użyć siły swojej niebywałej wyobraźni na pewno i opowiadać mamie, rodzicom, co tu się dzieje.
Tak, tak. Zobaczcie, jakie tu są szczegóły. Tak. I każdy lubi coś innego, bo na przykład moja Oliwka, wiecie, jak była mała, to sobie tu na inne rzeczy zwracała uwagę, typu, nie wiem, na co, ubieranie choinki, że dzieci śpią w bibliotece, że mama robi dżemy, że tata poszedł po choinkę, ona to widziała. A co widzi Tymek? Mama kopara, mama walec, mama samolot, betoniara, więc on takich rzeczy szuka i tu po prostu każdy znajdzie coś dla siebie.
<laughs>
No, polecam.
Dziękuję Ci, Dominika. Musimy kończyć.
Ja też i cię przepraszam, bo cię do głosu nie dopuściłam.
Ale nie, ale o to chodziło, Dominika. O to chodziło.
Ale ja o książkach dla dzieci mogę mówić i mówić.
To jest specjalistka, jak Dominika zawsze poleci Wam super książkę dla dzieci.
Dobrą książkę. Tak.
Ja w ogóle dziękuję.
Ewentualnie dobry kryminał.
<laughs> Bardzo dziękuję Tobie i Twoim dzieciom, że udostępniliście nam książki.
<laughs> Też dla ciebie. No.
Naprawdę Oliwce to tam...
Tak teraz patrzę na ten stosik, chyba muszę coś jeszcze dokupić.
Coś bardzo Wam dziękuję, bo to było urocze. Ja Państwu też dziękuję. Dziękujemy za wysłuchanie naszej rozmowy. No i pozostaje nam życzyć Państwu spokojnych i zaczytanych świąt Bożego Narodzenia.
Życzyć zdrowych i wesołych świąt. I takich jak lubicie. Nie sprzątajcie, czytajcie. <laughs>
Czytajcie! <laughs> Dziękuję Ci.
Dzięki, Kasia.
I zapraszamy do kolejnych odcinków.
<laughs>